Cześć, ja jestem Kacper z kanału Fan Klocków i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Ostatnio tak się jakoś złożyło, że prawie codziennie zacząłem budować moce. I stąd materiału będzie na bardzo duży okres czasu. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Wam ten bunkier wzorowany na tych nazistowskich z okresu II wojny światowej. Świadczy o tym m.in. fakt, że w górę od tej płytki reszta to lity beton, a pomieszczenia znajdziemy dopiero pod spodem, co zresztą zdążymy zobaczyć. Do bunkru kieruje się jakiś zamaskowany obywatel, akurat na czasy koronawirusa. W ręku niesie pistolet i latarkę. Niestety nie mogę określić, kto to jest, czy to jakiś żołnierz wrogiego wywiadu, czy ktoś, kto teraz zwiedza ten bunkier, który jest już opuszczony. Starałem się jak mogłem, żeby ta ziemia była jak najbardziej wielopoziomowa i wydaje mi się, że udało mi się to nawet dobrze. Dla ozdoby wykorzystałem liczne roślinki, groszki, kosy, które gdzieś jeszcze tam są. Podobnie prezentuje to się z innych stron. Zasłoniętym tym oto drzewem znajdziemy jakieś stanowisko saperskie z obracanym karabinem maszynowym. Tuż za nim znajdziemy inne usunięte drzewo oraz jakiś pniak, w którym można chować ekwipunek. Całkowicie z tyłu dostrzeżemy tą oto skrzynię wypełnioną drewnem. Możliwe, że tym, które przydało się na budowę konstrukcji. Kolejne drzewo wyrasta z boku budynku. Widać, że chciano, aby był jak najbardziej maskowany. Przez nie wybija się antena. Drugą antenę znajdziemy o tutaj, wbudowaną bezpośrednio w budynek. Być może ta za drzewem miała być bardziej zamaskowana, a ta widoczna, aby była łatwiejszym celem, a tym samym osłoną dla tej drugiej. Budynek, w którym znajdują się pomieszczenia, jest utrzymywany bardziej w kolorach terenu niż jego górna betonowa część. Być może miało to cel odwrócić uwagę przeciwnika od właśnie dolnego poziomu, a żeby ten atakował górną część bunkru. Na przedniej ścianie znajdziemy ukryte drzwi, których niestety na potrzeby tej konstrukcji nie pozwoliłem, aby się otwierały, oraz lampę, która może się przydać przy oświetlaniu prac przy bunkrze. Na górnej części przeważają kratkowane elementy. I faktycznie na potrzeby budowy nazistowskich bunkrów i innych bunkrów wojennych wykorzystywano takie fakturowe elementy, ponieważ łatwo porastały one mechem i innymi tego typu pnączami. Przykład znajdziemy tutaj i zaraz obok. Z tyłu zaś na murze zdecydowanie bardziej jednolitym porasta jedno pnącze, które zasłania prawie całą ścianę. Również tutaj znajdziemy jakiś mały krzak wrośnięty w mur, jak i tu inny porost. W tym miejscu znajduje się coś wyglądającego na panel kontrolny generatora prądu, którego wywietrzniki cieplne znajdują się najpewniej tutaj, jeśli dobrze je nazwałem.
Sam dach konstrukcji również jest bogato porośnięty rozmaitymi roślinami, aby utrudnić jego zlokalizowanie w lesie. Jedynymi jego słabymi punktami są te oto dwie anteny, satelity, które możecie znać już z moców laboratorium Hawkins, do którego serdecznie Was odsyłam. Obok znajduje się jakiś komunikator, dzięki któremu żołnierze w pobliżu mogą zostać ostrzeżeni o ataku. Użyłem tutaj również takich elementów, które wyglądają na dodatkowe wzmocnienia. Jak już wspominałem, sam dach można ściągnąć i właśnie się za to zabiorę. Wejście do wnętrz ułatwia nam dodatkowo odczepiana ta część podłoża. Odłożę ją sobie na bok, tak samo jak tą część budynku. W środku znajdziemy rozmaite bazuki, których jest aż trzy. W tym miejscu znajdziemy dodatkowo pistolety, dokładnie trzy tego typu, jak i jakieś magazynery na proch, czy ten pistolet maszynowy. Moduł numer 2 jest częścią, którą zbudowałem jako pierwszą. Nie przedstawia on nic szczególnego. Jak już wspominałem, sam strop tych bunkrów zdecydowanie przeważał wielkością pomieszczenia mieszkalne. Był to lity beton chroniący przed bombami z powietrza. Dzięki temu zniszczeniu ulegał beton, a pomieszczenia pozostawały bezpieczne. Mój moc jest dosyć mobilny i temu posłużą właśnie te kółka. I tak oto prezentuje się nowa wersja tego bunkru. Teraz jest to raczej mobilna jednostka. Jeśli dodatkowo doczepimy tutaj taki pojazd, będzie to już faktycznie coś, w czym żołnierze będą mogli się łatwo przemieszczać. Klik. Nie wyszło, ale uznajmy, że jest. I tak oto prezentował się mój moc bunkier z czasów najprawdopodobniej II wojny światowej. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę i przycisk subskrypcji, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Jak już wspomniałem, moce buduję prawie codziennie, więc będziecie po prostu zalani tego typu konstrukcjami. Jutro najprawdopodobniej już rozłożę ten budynek, aby zbudować dla Was coś nowego. Więc ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.